Stop securing the container.
Chyba jest za vanami.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Jest zinjurowana. Możesz ją dobić w spokoju. Albo nie, przepraszam.
Nie, no to zabij sobie.
fifteen seconds remaining.
Zabij ją sobie, ja sobie zniszczę te.
Ten seconds left.
O, poczekaj!
Op four eliminated.
Miałem
Coulson.
Mm, jest ktoś na żółto ubrany.
Janek.
<laughs>
Trzy. Bijamy. Trzy, cztery.
Hostile activity. Secure the container once the threat is neutralized.
Ładnie.
Ładnie.
Jej, Coulson to ugrał.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
No, dobrze, dobrze.
Ładna skórka.
No i ktoś mnie posłuchał, że jest za...
I w, I w głowę za pierwszym razem.
Tak było, tak było.
Tak było.
Op four is securing the container.
Fuse tu jest, Zosia.
Prevent further access.
Za tobą jest Fuse.
Wypięła mu się. Patrzcie. Patrzcie, jak mnie przewrócił przez barierkę.
Biohazard container.
Twoje serce nie bije.
Bo jestem tylko z kości.
O panie!
To dobry Claymore chyba, co?
You have entered enemy controlled area. Leave now. You have been spotted.
Jest, jaka walka.
Zofia tam jest. Z Leśkiem.
Tam jest Mira za oknem, Bartek. Za tym oknem.
Widziałem ją przez sekundę.
O, z wielką chęcią sobie, czekajcie, założę okulary.
Now,
Au!
Przesłuchanie?
Hmm.
Op four, last operator standing.
O! Mój! Mój!
My boy!
Op four eliminated.
<gasps> Przestrzeliłem ci przez głowę tak centralnie, zobaczcie to.
Mhm.
No. Co się stało? Dlaczego go nie pod...
Zaznacz Z chociaż.
One Op four remaining.
O, o to chodziło.
Castle?
<laughs> Castle?
Castle?
Jaki e, piękny akcent masz. Castle.
Myślisz?
No.
Jest potencjał?
Mhm. Takie coś między, e, między Górna Virginia i Mazury.
Ten seconds.
<laughs>
I kiersztanowo.
Five seconds to go.
Jedno.
Północ, północna Virginia i Kiersztanow.
The defuser is now secured.
Te cztery leci do ciebie.
Co ty chciałeś, dzieciaku?
<laughs> What the fuck.
Gdzie jest Janek?
Zszedł, zszedł, zszedł. Jeden jest na, jeden jest na górze.
Dobra, Marek, wyrzucam granat, a ty biegniesz.
Jeden jest na szczycie schodów, drugi jest w, w połowie.
Trzy, cztery.
W połowie, Maro, na dole. Na dole.
<laughs>
Mario zginął, zanim tam dobiegł.
E, leżała.
No wiem.
Janek!
Boże święty.
Widzę taczankę.
Po prawej?
Stop securing the container.
Uuu. Liczyłem na to, że go tam nie ma.
Four last stop.
No! Jezu, Zosia w rogu jest tuż przy oknie. Dog.
Wiem, że oślepiłam się, poczekaj.
Kulson, tam w tym rogu, na który patrzysz, jest dog.
Tak, wiem.
Activity.
Dobrze.
Nice.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Wiem, wiem, widziałem, bo był na...
Było, będzie widać, że się oślepiłam pewnie.
Op four eliminated.
To było dobre.
Szajse.
Szajse. Ale.
Weszłam w niego jak w masło po prostu.
Kurczę, do, Doka się nie spodziewałem.
Mm.
A ja wiedziałam od początku, że on tam jest, bo go przedronowałam cały ten obiektyw.
Hmm.
A ja widziałem, jak ty dronujesz.
To, to czemu nie krzyczałaś?
No mówiłam wam, tylko nikt mnie nie chciał słuchać.
Nie, bo wiesz co, skupiłem się na taczance, który tam zabił Fuse'a, a potem...
I tam taczanka stał tam całą rundę.
No to ta czanka mi zas... No tak, ale nikt nie pingnął.
I mówiłam wam, wiem, gdzie jest taczanka.
No ale wiem, gdzie jest ta czanka, nie oznacza.
Ale pamiętaj, że nigdy taczanki się nie oznacza, bo on zejdzie z tego tureta.
Nie zejdzie.
No.
Albo go zabierze co najwyżej.
Nie zejdzie. Nie, bo Zosia robi kola, kolauty w stylu widzę taczankę, jest tam.
To kto roamuje? Nie, tam.
Tak, typowa Zosia. <laughs>
Nie, ten. Nie.
Tak.
Nieprawda.
Troszkę tak.
Tu jest ktoś w tym tym. Tutaj ktoś za ścianką jest w tym tym. Dalej, Janek, jakby co, to tam jest Vigil. Znaczy nie Vigil, tylko ktoś.
Secure the room.
To ten narożnik koło tego kredensu.
We need to protect the biohazard container.
Yeah.
<gasps> Ale zajebiste miejsce. Wow. Wow.
Gdzie on jest?
Chore. Chore miejsce. Nie wierzę w to.
O, leżał.
Nie wierzę w to.
Jadę, wjeżdżam do tego pokoju.
Główka.
E, Jest dok. Zaznaczam.
Zniszczyłeś
Hello there.
Zaznaczyłem arenę Doka.
O nie.
Marek!
Weź spójrz.
O, i zdjęli mnie.
Marek! No, aaaa!
Fuck. Nie, Janek.
Friendly, last operator standing.
Jak to się stało?
Op four, last operator standing.
Rozwal okno. Zosia,
Op four eliminated. Mission successful.
Och.
A co się z tą Dokkaebi stało?
A, a Aszka ją zabiła.
No właśnie, co się stało znowu?
Za, po, w ogóle skaesiła...
No.
A wygraliśmy! To brawo.
No ja nie wiem, co się...
Słuchajcie, było tak, wbiegła do Kebi,
Właśnie, co się wydarzyło?
No, no.
walnęła mnie z shotguna, więc padłem momentalnie. I za, za, zanim mnie zdążyła dobić, to Aszka zeskoczyła z Skylighta, zdążyła tam dobiec, dobić mnie i jeszcze do Kebi.
A, <laughs> to zacne.
Bo, myśl, bo, ona, bo ona, wiesz co, bo ona klęczała nade mną, przeładowując shotguna i chyba Aszka myślała, że ona mnie podnosi.
Czemu zabiła Dokkaebi?
Zajebiste to było.
No nie.
Była na murku w centrum, leżała para, taka totalnie nawalona, po prostu gorzej niż pięć dup. E, całowała się, a ona była tak pijana, że aż by się była zatrzymana.
Nie słyszałem.
Nie jest źle.
Jeżeli brąz to tofi, to srebro to...
Sreberko od czekolady.
Dokładnie, jak brąz wychodzi z brązu i idzie do srebra, to się owija srebrem i staje się, staje się <laughs> srebrem.
A potem przechodzi w pazłotko od Ferrero Rocher.
Tak.
Dokładnie.
Jadalne złoto.
Barricade the room.
A potem
We need to protect the biohazard container.
A potem w Raffaello się owija w te w wiórki kokosowe.
jest platynu.
No, a jak jest diamentem, to się staje po prostu miętówką.
<laughs> Chamską miętówą.
Więc tu.
Chamską miętówką.
O, widzę, że ty już.
Dobra, gdzie jest termite?
Ja jestem termite. Ja iść termite. Ja musieć termite. No, trzeba ich spacyfikować, zanim dołączą.
Ale jest bandit, jest bandit, więc... Ej, Coulson, Coulson.
No przed chwilą rzuciłem.
No ale...
A, okej. Roz... Roz...
O Boże.
Aha, shit.
Janek, weź jebnij concussion.
No, Bartek.
Ostatni.
Jeszcze raz. Pięknie.
Tak to się robi.
No to mi zajebałeś tym.
Będę puszował od góry.
Tak.
Także zostawcie tego kasla w spokoju.
Nie, my spokojnie, my go tylko sfuzujemy.
Ja, wcho- ja wchodzę tutaj.
Zabiłem Mirę.
Poczekaj, fuzuję.
Dobrze.
Secure the biohazard container. Op four last operator standing.
Fuse.
Ładnie. Został Castle, którego nie ma na obiektywie. Aaaa.
Securing the container.
Pomocy.
Gdzie on jest?
Secure the container.
Tak, tak w slow-mo upadłem.
Tak dramatyczne takie.
No, tak.
Container.
Gdzie on jest?
Pomocy.
Secure the container.
Tak slow-mo fun.
A to, to dron jeździ.
Blitz tam jest.
Dobra. Kurde, cia ciasno tu się robi.
Jesteś na schodach?
Tak, zabity.
No, Blitz mnie zabił.
Ale się stoczył. Gdzie jest Blitz?
Na haczu. Uważaj, jest agresywny motherfucker strasznie. Właśnie
Aj, dostał ode mnie.
dostał porządnie.
fifteen seconds. Prevent further access to the biohazard container.
Ach!
Container securing pause.
Piękny.
Take out the hostage.
Piękny.
Ładnie.
Kobe!
Last operator standing.